Będą końce. <gasps> Jest! Kruk! Dropnąłem kruka w chińskim Brawl Starsie! Co jest? Co jest? Co jest? <laughs> Kruk w chińskim Brawl Starsie. Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku wbijamy czterysta pucharków w chińskim Brawl Stars. Tak dokładnie, jak słyszycie, gramy w chińskiego Brawl Starsa i brakuje nam jeszcze jedna gierka i będziemy mogli założyć nasz klub. Tutaj są widzowie podczas streama z Twitcha oraz YouTube'a. Będą mi pomagali wymyślić jakąś sensowną nazwę i myślę, że możemy przechodzić do gry, tylko jeszcze wam tylko wspomnę, że mamy wszystko na pierwszym poziomie. Piszcie w komentarzach, czy ulepszamy jakąś z tych postaci, czy zbieramy na jakąś inną postać, a potem ją ulepszamy na jedenasty level, czy tam na przykład dziewiąty. Dobra, przechodzimy do gierki. Gramy tutaj zadymę. Myślę, że git. Tutaj jest strasznie widzę delay ogólnie w tej grze. Patrzcie, to strzelam i dopiero teraz się wystrzeliwuje, więc... Tutaj małpa jest strasznie dobra, bo na małpie nieważne czy dacie atak teraz, czy za chwilę, to ona i tak skoczy na tą osobę. Ładny gol, Menelisek. Brawo, chiński Leo. Brawo, chłopaki, dzięki za kery. A tutaj może mam z dwieście damage'a, serio. <laughs> Co jest? Jeśli chcecie widzowie pobrać tą gierkę, to będziecie mieli linka w opisie. I spróbuję to w miarę wytłumaczyć. A teraz możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Okej, dajemy ulta. Czy to będzie dobry ult? Taki sobie. Tutaj w ogóle zauważyliśmy ostatnio, chyba Antrex mi wspomniał, albo MyPro. W sumie to jest bardzo zauważalne, że ten ekran jest taki bardziej szarawy. W sensie to, co macie na ekranie, a to, co ja mam teraz, to jeszcze inna różnica, ale patrzcie, jak teraz będę dostawał damage od kogoś, to mi takie się przebłyski robią. To strasznie wygląda dziwnie, ale no cóż, taki B S chiński. Nikt nie powiedział, że będzie taki sam jak normalny. W sumie normalny. <laughs> Niż ten nasz, europejski. Widzowie, piszcie mi na czacie, jaką chcecie nazwę klubu. Dawajcie, dawaj. O, to gol? Ej, ładnie, Melisek. Widzowie, piszcie nazwę klubu na czacie, robimy, nie wiem. Kotlety Adika. Jeszcze mamy winstreaka w ogóle. Kotlety Adika robimy, dobra, odbieramy. To możemy założyć jakiś klubik. Ciekawy. Świnka. I co tutaj jeszcze będzie w klubach? Ciekawy jestem. A, tylko te dwie rzeczy, okej. Automatycznie to dało mi do jakiegoś klubu? Czemu? O, Solo Ita. Jakaś yy, włoska nazwa. Dobra, zakładamy jakiś klubik. Czy to kosztowało? Tak, to widzę, kosztowało tysiąc golda. Dawajcie jakąś fajną nazwę klubu. Dobra, widzowie, to robimy. Małpa Adika.
Okej. Małpy. Adika. I tutaj zapraszam was widzowie do mojego klubu oczywiście. A nie wiem, czy dać to, czy tamto. Może damy żółty, nie róbmy ciągle w takich samych. Damy żółty i opis. Zapraszam wszystkie małpki. <laughs> Nie wiem, które lubią bananki. Dobra. Robimy coś takiego. <laughs> I klikamy. Ok, małpa Adika i tak. Zdecydowanie. Tysiąc, tysiąc golda. Jak coś, to zapraszam do klubu każdego. Tutaj jeszcze wam trochę brakuje chyba puszek. sześćdziesiąt puszek, a tobie brakuje czterdzieści, więc nie ma tragedii. Dobra. Teraz widzowie, zagramy sobie jeszcze jedną gierkę tym kolcikiem.
Let's stay calm, fast.
I myślę, że styknie jak na dzisiaj. Dawaj opening megaboxów. O widzowie, jeśli zostawicie, myślę tak sto pięćdziesiąt lajków, to otwieramy megaboxy. Na sto pięćdziesiąt lajków widzowie, otwieramy tak z pięć albo siedem, tak z pięć albo siedem megaboxów spróbujemy otworzyć.
I might be but I'm in no way harmless. I got your back.
Co wy na to? Otwieramy widzowie naszego pierwszego megaboxa w chińskim Brawl Starsie. Przejdźmy do sklepu. Tutaj mamy właśnie sklepik. Tutaj są właśnie takie dziwne też skrzynki. Ale to na przykład za osiemdziesiąt gemów mogę otworzyć tą skrzynkę, albo za pięćdziesiąt sześć tych ich z takiej specjalnej waluty. Nie wiem, co to sobie, nawet nie wiem, jak się ta waluta nazywa, to jest najciekawsze. Ale otwieramy sobie naszego pierwszego megaboxa w chińskim Brawl Starsie. Pierwszy megabox. Zobaczmy. Punkty i końce będą? Aha, czy to jest scam? Nie, chyba trzeba przejść widzowie do grubszych rzeczy, do grubszych rzeczy. Otwieramy jeszcze drugiego. Otwieramy w takim razie jeszcze drugiego. Ej, ciekawe, czy szanse z tego mam takie same jak szanse na to. Nie, to są sporo chyba większe. Tu jest chyba cztery i pół na górze jakaś wartość, a tutaj na górze była... Nie, też jest. jeden, jeden, zero, pięć. jeden, jeden, zero. Ej, otwieramy takich z pięć. Otwieramy takich pięć. Równowartość megaboxa. Raz. Dwa. Aha, ale słaby drop.
Jak teraz nic nie dropnie, to ja nie wiem. Jest, jest Rosa, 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 Rosa.
Rosa is my name, botany's my game.
Rosa is my name. Nieźle. Czwarty. Klikamy, klikamy i... Aj. Nie ma nic. Jeszcze widzę, można otworzyć sobie jednego. Jeszcze, to jest, to jest sto siedemdziesiąt punktów. Czyli dobra, nie pięć, tylko otwieramy siedem. Co innego, otwieramy tego siedem. A nawet osiem można. No osiem to chyba będzie równo, sto siedemdziesiąt sześć punktów. To jest teraz szósty chyba. Teraz dawajcie siódmy. Dawać Leona, dokładnie Ronileku, dawać Leona. Teraz siódmy, Barley. Moja druga postać już wydrop-, wydropiona. I jeszcze ot-, otwieramy jednego, ale to i tak już nic nie będzie. Skoro taki ostatni, to wiadomo, że tutaj nic nie będzie już. Jestem tego pewien. No i będą końce. <gasps> Jest! Kruk! Dropnąłem kruka! W chińskim Brawl Starsie! Co jest? Co jest? Co jest? <laughs> Kruk w chińskim Brawl Starsie! O, co jest? Chiński. O, o Boże. Zawał! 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 Kruk w chińskim Brawl Starsie! Co jest grane? Co jest grane? Kruk w chińskim Brawl Starsie. To Koko! Koko! O, nie mogę. Dobra, małe skrzynki oddają? <laughs> Jaki drop! Hmm. Co jest grane? Co jest grane? Gotuj i zjedz? Normalnie. O, kruk. Xi Jinping ci podkręcił drop. No, tak, tak. Nie mogę. trzysta siedemdziesiąt osiem punktów jeszcze mi zostało. Otwieramy, otwieramy to oczywiście, że tak. Skoro widzowie tego chcą, to otwieramy. O, dzięki za obserwację. Legutko. Open. <laughs> Punkciki dwanaście. O P drop. Wróciłem i nadal live, no jeszcze mam dalej streama Jason Polak. sześćdziesiąt osiem golda i co to był za drop podkręcony? Dziękuję, panie prezydencie Chin. Otwieramy do końca, niech wam będzie. Teraz już nic nie dropnie, no. <laughs> No tak mówiłem, no. Nie, teraz już nic nie dropnie, serio. W tym Brawlboxie to już nawet końców nie dostanę, serio. No mówiłem. <laughs> Czy ten kamienny Louis do kupienia? Bo inni go mają, a ja nie. No on był ogólnie za ligę, on był za Ligę Mocy, wiesz, musiałeś tam wygrać ileś tam meczy, żeby mieć go yy, odblokowanego do kupna. trzydzieści dwa pro, trzydzieści dwa te <laughs> końcy, przepraszam. Otwieramy dalej. No nie, co jest? Okej. dwieście dwadzieścia cztery jeszcze mamy kredyty. Jeszcze będą dwie postacie, tak myślisz, Michos? Mam nadzieję. Mamy teraz sześćdziesiąt osiem golda. Okej, trzydzieści dwa golda. Mów cały czas, że Chińska Republika Ludowa no jest świetna, to prawda, że Chińska Republika Ludowa jest świetna. Jest bardzo świetna, to prawda. W tym Brawlboxie naprawdę. Chińska Republika Ludowa jest świetna. Polecam bardzo. Chińska Republika Ludowa jest świetna. Chi-, ale że Chińska Republika Ludowa, no to jest prześwietna, naprawdę. Bardzo polecam. Proszę mi tutaj dać jeszcze z jedną legendę i, i będziemy dogadani. Stu, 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 Stu. Jest następna postać. Co jest grane? Ruszamy <laughs> następną postać. Jeszcze możemy otworzyć cztery. Cztery jeszcze otwieramy. <laughs> Ale Chińska Republika Ludowa to jest chyba najlepsza Republika Ludowa, jaką znam. Serio. Tak polecam. Tak polecam Republikę Ludową. Chińską jeszcze w dodatku. Lepszej republiki nie znałem. Mów, że Tajwan nie istnieje. <laughs> Nie wiem, a co to jest? Ta- Tajwan? Tajwan coś takiego istnieje w ogóle? Co ty gadasz? Ej, ale Chińska Republika Ludowa to takie sigmy, to są takie sigmy. Serio. A teraz coś tutaj kupię za Jany. Ja nie, nie, za, nic nie kupuję, żartowałem. To był misklik. Ostatni, ostatni widzowie. Dawaj mojego ulubionego streamerza Otisa. Dobra, dropimy zaraz Otisa. Na trzy, cztery. trzy, cztery. I mamy trzydzieści dwa golda, co jest grane? A co to jest? Co ja kliknąłem? Usuwanie konta? <laughs> Ej, ja stąd uciekam. <laughs> Dobra, widzowie. To byłoby na tyle w tym odcinku. W sumie macie teraz takie połączenie. Tamtą część plus tą część jako jeden duży odcinek. Mam nadzieję, że wam się to spodobało.
Zapraszam was jeszcze raz do klubu BolTadika. Tutaj już macie, mamy już chińskiego Tobiego, Boltmana Liska i chińskiego Leono. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Pozdrawiacie YouTube'a, pozdrawiam was wszystkich widzów z Twitcha oraz y, YouTube'a. Pozdrawiam wszystkich. I na sto pięćdziesiąt lajków, widzowie, otwieramy tak dużo, otwieramy sobie tak dużo tych skrzynek, że wydropimy na pewno znowu coś fajnego. Do zobaczenia, cześć.